Witam Was w kolejnym odcinku Wolnych Sądów, czyli odcinek szósty serii pierwszej. E, a naszło mnie tak, żeby nagrać go w związku z wczorajszym odcinkiem, który tam dotyczył maseczek, ale zawarłem w nim taki cytat. Cytat był Sokoła e, z utworu, który pojawił się dziesięć dni temu, a w którym pierwszą zwrotkę śpiewa bonus R P K. Bo ostatnimi czasy rozmawialiśmy o Tomku Komendzie, podawałem przykład Arkadiusza Kraski, natomiast przecież różne rzeczy dzieją się też obecnie i takim przykładem na chwilę obecną, który się wyciszył, nie wiem dlaczego, jest bonus R P K. Prawomocny wyrok po apelacji zapadł, z tego co ja kojarzę, w dwa tysiące dziewiętnastym roku i szczerze mówiąc chciałbym dotrzeć do osób, które, e, mają jakąś styczność. E, czy coś się do tej pory zmieniło, czy nie, bo ta cała sprawiedliwość w tym przypadku oparła się, z tego co ja kojarzę, na małym świadku koronnym, tak zwanym małym świadku koronnym, czyli artykule sześćdziesiąt, bardzo popularny artykuł. E, tym artykułem obrzucają się, e, jak zbożem freakfightowcy. Troszeczkę nadużywają, mogliby się powstrzymać. A poruszam ten temat dlatego, że dawno, dawno temu był świadek koronny Masa, a później ewoluowało to polskie prawo w stronę jeszcze gorszą i powstał właśnie artykuł sześćdziesiąt. Mały świadek koronny. I teraz taki mały świadek koronny to przestępca. Przestępca, który chce się wybielić i sprzedaje tego, kto mu nie pasuje, albo może czasami tego, którego ma wskazać, którego ma pomówić. Pamiętaj, że takie pomówienie kiedyś może dotyczyć również ciebie. I szczerze mówiąc, chciałbym ten temat troszeczkę odświeżyć, bo mam wrażenie, że wszyscy o tym zapomnieli i ewentualnie dotrzeć do osób, które mają aktualną wiedzę na ten temat i co działo się dalej, czy po apelacji była jakaś próba kasacji, czy nic się nie działo. Także proszę o udostępnianie. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego. Hej.